Jeszcze przed samym odcinkiem chciałbym Was zachęcić do zostawienia subskrypcji na tym kanale i lajka, żeby było więcej takich materiałów. Z góry dzięki i zapraszam Was teraz do materiału. Z tej strony Bartekiu i zapraszam Was na poradnik, jak zmienić zdjęcie profilowe z telefonu na PS4. Najpierw wchodzimy w Google Play. Wpisujecie Play PS4, Wam wyskoczą różne aplikacje, ale PlayStation App. Jak już to zainstalujecie, to to otwieracie. Macie tutaj 5 ikonek. Klikacie tego ludzika na końcu. Edytuj profil. I zmień zdjęcie profilowe, zmień awatara, zmień tło, ustawienie prywatności, więcej ustawień profilu i klikacie zmień zdjęcie profilowe. <clears throat> I żebyście potwierdzili swoją tożsamość, trzeba się jeszcze raz zalogować, więc po krótkim cięciu, jak to zrobicie, znajdziemy się w następnej rzeczy. Po zalogowaniu i po potwierdzeniu swojej tożsamości macie tu zmień zdjęcie, zmień awatara, anuluj. Klikacie zmień zdjęcie i macie tu wszystkie opcje z telefonu. Wszystkie, wszystkie, jakie chcecie, PicsArt. Możecie tu wszystkie wziąć i ustawić sobie na PlayStation. Możecie sobie z kamery, ze wszystkiego, z gier, screenshoty i wszystko. Jeśli film się spodobał, zostawcie koniecznie suba, łapkę i dzwoneczek, jak chcecie więcej poradników. 5 łapeczek w górę w ciągu 24 godzin i od razu automatycznie, tak od razu, bardzo automatycznie wchodzi kolejny odcinek z poradnika. Więc zapraszam, do zobaczenia i cześć!